Cześć, ja jestem Liduha, to jest KryptaTV. Witam was w pilotażowym odcinku cyklu W czepku przez Appalachy, w którym to wraz z moją postacią, postapokaliptyczną pielęgniarką Liduchem, będziemy zwiedzać mniej lub bardziej ciekawe lokacje w Fallout siedemdziesiąt sześć. Jako pierwszy cel naszej wyprawy obrałem sobie coś, o czym łatwo będzie mi opowiedzieć. Dom Dyni. Lokacja ta znajduje się na północy regionu zwanego Bolesnym Podziałem, Savage Divide, jak kto woli. Gotowi? No to udajemy się na miejsce. Dom Dyni wzorowany jest na istniejącym w rzeczywistości miejscu Kenova Pumpkin House, znajdującym się w miasteczku Kenova w Wirginii Zachodniej. Co roku na Halloween budynek przystrajany jest tysiącami lampionów zrobionych z wydrążonych dyni, tak zwanych jack-o'-lantern. Co roku setki ochotników pomagają w przygotowaniach do zabawy. Wróćmy jednak do świata Fallouta. Budynek, jak widać, został nadgryziony zębem czasu. O jego dobry stan od ponad dwudziestu pięciu lat dba Jacek Dyniaczek, pan Złota Rączka pomalowany na kolor dyni, z czapką czarownicy na głowie. Dynie widać już z daleka, otaczają dom z każdego kierunku. Najwięcej z nich znajduje się od strony głównej drogi. Wielka wojna przerwała nadchodzącą uroczystość. Mimo to robot nigdy nie przestał pracować. Niestety nasz przyjaciel ograniczony jest przez oprogramowanie, które pozwala mu jedynie na robienie z dyni lampionów. Nie może on sam ruszyć na pola i zebrać warzywa potrzebne do wykonania ozdób. Dlatego też zleca nam codzienne zadanie, cukierek albo psikus polegające na zebraniu dziesięciu dyni. Znaleźć możemy je po przeciwnej stronie ulicy. Znacznik sugeruje nam udać się w głąb lasu, lecz nie musimy tego robić, ponieważ pierwsze dynie rosną już przy drodze. Także zebranie tych dziesięciu sztuk nie powinno być problemem nawet dla mało doświadczonych postaci. Jeśli już zdecydujemy się ruszyć dalej, możemy natknąć się na zmutowane psy na poziomach od trzydziestego do sześćdziesiątego. Aha, jest jeszcze jedna rzecz, o której muszę wam powiedzieć. Lokacja ta znajduje się w bliskim sąsiedztwie rozpadliny. Miejsca, przez które na powierzchnię co jakiś czas wychodzą spalacze. Oprócz nich napotkamy również dziesiątki spalonych. Nie zapomnijcie o odpowiednim sprzęcie na takie okazje. I pamiętajcie, żeby nie dokarmiać spalaczy. Po wykonaniu zadania wracamy do Jacka Dyniaczka. W nagrodę otrzymujemy oczywiście punkty doświadczenia, a także nasiona dyni plus losowe przedmioty, zwykle antyrady oraz stimpaki. Zadanie można wykonać jedynie raz dziennie. Po zakończonej pracy w polu czas na relaks. Poczekajmy, aż się ściemni, to zabiorę was do środka budynku i pokażę go w całej okazałości. Taras ozdobiony jest nie zgadniecie czym. Dokładnie, lampionami z dyni. Jesteście bardzo spostrzegawczą i inteligentną widownią, jeśli to zauważyliście. Lampiony w nocy wyglądają wspaniale, za dnia nie robią takiego wrażenia. Na ścianach znajdują się przerażające obrazki, a do sufitu podwieszone są nietoperze. Po lewej stronie głównych schodów od strony podwórka stoi kociołek, czarny kociołek czarownicy, w którym znajdują się słodycze rozdawane dzieciom na Halloween.
W rogu tarasu znajduje się szkielet na wózku inwalidzkim. Prawdopodobnie to członek rodziny, do której przed Wielką Wojną należał budynek. Nie wiemy, jaki los spotkał resztę familii. Być może ów człowiek był jedynym właścicielem posiadłości. Pomagał mu jedynie Jacek. Martwy mężczyzna ma na sobie halloweenową maskę, którą zabrać możemy do naszego ekwipunku. Obok niego leży papier toaletowy oraz pudełko cygar. Tak oto prezentuje się maska na mojej postaci. Dobra, my tu gadu gadu, a czas antenowy leci. Jeszcze nie weszliśmy do środka, także zapraszam. Wyposażenie domu niczym nie różni się od tego, co zobaczyć mogliśmy w innych miejscach zamieszkania na terenach wiejskich w świecie Fallouta. Wyposażenie salonu, kuchnia, łazienka, sypialnie, nic szczególnego. Łóżeczko dziecięce znajdujące się na górze potwierdza, że w budynku mieszkała więcej niż jedna osoba. Na dole znajdziemy salon połączony z aneksem kuchennym, na piętrze sypialnię oraz łazienkę. Czy w budynku możemy znaleźć jakieś ciekawe przedmioty poza wspomnianą wcześniej maską czaszki? Tak, czapkę wiedźmy, którą mogliście już zobaczyć w tym filmie, a o której nic nie powiedziałem. Znajduje się ona na drugim poziomie, na półce przy łóżku. W łazience znajdziemy pudełko ze spinkami, a w kuchni dyniowe ciasto oraz przepis na nie. Dzięki temu będziemy mogli upiec je w swoim kampie. Nie wspominam tutaj o wszelakich śmieciach oraz wspomagaczach. Tak prezentuje się budynek wcześniej nad ranem. Ja do dziś nie mogę pojąć, dlaczego ci Amerykanie budują domy z drewna. No ale my nie o tym. Byłbym zapomniał. Część posiadłości stanowi również garaż, przed którym stoją dwa zdezelowane auta. Garaż jak garaż, znaleźć możemy w nim narzędzia, srebrną taśmę oraz śmieci. Najbardziej interesujący z tego wszystkiego jest stół warsztatowy, do modyfikacji broni. Za garażem znajduje się pompa wodna. I to tyle, moi drodzy. Noc w domu dyni powoli dobiega końca. Dajcie znać, jakie ciekawe miejsca chcielibyście, żebym odwiedził w kolejnym odcinku z serii. Podoba wam się taka forma odcinków? Jestem ciekaw. Dajcie znać w komentarzu. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!